Cześć! Zapraszam do mojego burdelu. Raz jak Misiera do mnie przyszła pomagać mi ogarnąć moją szafę, to dużo rzeczy wiesi na lewą stronę. I ona za każdym razem, każdą rzecz przyciągała na prawą stronę. Wiecie, ja lubię mieć poukładane wszystko, ale aż tak na szczegóły to nie zwracam uwagi.
Dzień dobry, Zenuś. Ja się milił. Moja mała zazdrośnica, tak? Wskakuję pod prysznic i kończę dzisiaj ten dzień. <laughs> Wcześniej się zaczął i wcześniej się kończy, no wiadomo. Ale powiem wam, że w końcu jest ostatni dzień y, pracy przed świętami. To znaczy, że jak wrócę po świętach po pra- do pracy, to już nie będzie tak dużo. Oczywiście pierwszy jeszcze tydzień będzie dłuższy, no bo y, wracamy dopiero w środę, więc środa, czwartek, piątek. Zostaje tylko dopracowanie i trzeba pewnie odrobić. Ale nie wydaje mi się, żeby ludzie siedzieli e, przez święta i zamawiali książki. Do kąpieli potem e, nakładam te kosmetyki z The Ordinary, ale jedynie tylko to e, do mycia twarzy i, i ten moisturizer, bo o, tą drugą, drugą rzecz używa się tylko dwa, trzy razy w tygodniu. <laughs> Grudzień powinien być takim spokojnym, spokojnym miesiącem, żeby spokojnie zakończyć ten rok, żeby wejść w nowy rok, wiecie, wychillowanym. I tutaj w Austrii jest fajnie, bo dostajemy czternastą wypłatę, więc na grudzień jest tak jakby, jakby podwójna wypłata na to, żeby właśnie, żeby kupować prezenty ogólnie <laughs> chyba, nie wiem, to się nazywa po niemiecku Weihnachtsgeld, Weihnachtsgeld, czyli pieniądze na święta.
I dostajemy po prostu podwójną wypłatę i wszystko super ładnie. <laughs> Ale w ten miesiąc jest tak dużo wydatków. Ogólnie ja mam sporo wydatków, bo musiałam nadrobić moje wydatki, których nie mogłam wcześniej, ale e, wiecie co? W tym momencie każdy, no może nie każdy, ale wiele z nas, co mieszka w Austrii, dostał e, list, gdzie jest napisane, ile będzie kosztow- ile będzie kosztować czynsz od następnego roku. Jak ja zobaczyłam, ile, o ile podnieśli mi czynsz, to ja myślałam, że zawału dosta- zawału dostanę. Staram się tym nie przejmować, no bo i tak, co mi to teraz daje, jak i tak będę musiała tak czy siak to zapłacić, ale szczerze mówiąc, jestem na tym mieszkaniu od tych wakacji i po prostu jak sobie pomyślę, że dopiero co prze-, przeprowadziłam się tutaj na większe i tańsze mieszkanie i okazuje się, że będzie droższe. Ale dobra, nieważne. Trzeba żyć dalej. Niedługo nowy rok, nowy rok, nowa ja. <laughs> Miejmy nadzieję, że wypłaty też podniosą. A przed snem jeszcze stwierdziłam, że sobie wymaluję szybko paznokcie, bo chciałam sprawdzić przed świętami. Mam nadzieję, że jutro wytrzyma w pracy. W tym roku nie robię żadnych paznokci i chciałam sobie tylko po prostu błysk dodać i nic więcej. Więc lecimy bardzo, a, <laughs> bardzo profesjonalnie na łóżku. Moje paznokcie ogólnie wyglądają katastrofalnie. Zapuściłam sobie takie ładne paznokcie, jak byłam na chorobowym i wszystkie mi się połamały. Takim akcentem kończę ten vlog. Jak można by to było vlogiem nazwać. No i widzimy się jutro. Cześć.